Kochani, dzisiaj Niedziela Miłosierdzia Bożego. Dlaczego tak słabo niedzielnie jestem ubrany, mało elegancko? Dlatego, że jesteśmy tuż po świętach Wielkiej Nocy. Jest to wielki czas radości, alleluja. Dlatego ja już się tak nastrajam wakacyjnie, palmy i te klimaty. W dzisiejszej Ewangelii słyszymy przypowieść o, o kolejnym wielkim cudzie. Pan Jezus przychodzi do uczniów mimo drzwi zamkniętych, więc jakoś się teleportował, czy przeszedł przez drzwi, nieważne. Słyszymy, że na spotkaniu nie było wtedy Tomasza, jednego z apostołów, więc jak uczniowie opowiedzieli mu o wielkim cudzie, o tym, że Jezus po śmierci do nich przyszedł, to nie uwierzył. Przy kolejnym spotkaniu, kiedy włożył faktycznie rękę w bok, czyli tam, gdzie Jezus został przebity włócznią, tam, gdzie miał ranę, dopiero wtedy uwierzył. No tutaj sprawa jest prosta. Chyba wszyscy wiemy, o co chodzi w tej, w tej lekcji, żeby wierzyć. Żeby wierzyć w to, że słowa Pana Boga, słowa Pisma Świętego są prawdziwe, więc na tym się nie będziemy skupiać. Ale zobaczcie, kiedy Jezus przyszedł do uczniów pierwszy raz, powiedział: przyjmijcie ducha mego. Tak naprawdę to spotkanie to jest pewien niezwykły sakrament, dlatego że wtedy, te dwa tysiące lat temu, no, sakramenty odbywały się trochę, trochę inaczej, prawda? Komunia czy bierzmowanie nie wyglądały tak jak teraz. Nie było tak, że przyjeżdża biskup ubrany elegancko, na, na fioletowo, jest msza i, i pieśni i w ogóle. Tylko to, to była po prostu część życia, część historii, która, która się wtedy działa. I pamiętajmy, że chociaż to spotkanie wygląda tak magicznie i niezwykle, to my wszyscy jako chrześcijanie także takiego, takie spotkanie przeżyliśmy podczas chrztu, podczas Komunii Świętej, podczas bierzmowania, które jeszcze przed wami, ale bierzmowanie jest bardzo ważnym sakramentem, bo jest właśnie przyjęciem na siebie Ducha Świętego, czyli po pierwsze takiego światła, ale też odpowiedzialności, dlatego że misją każdego z nas jest głosić Ewangelię, czyli też swoim życiem pokazywać innym ludziom, że warto jest być dobrym, bo do tego się to wszystko sprowadza, do tego, żeby czynić tak zwane uczynki miłosierdzia, czyli po prostu kochać drugiego człowieka, pomagać sobie wzajemnie, być dobrym i głosić właśnie tę dobrą nowinę, że Chrystus, mimo że umarł, to zmartwychwstał. A po co? No zrobił to dla nas wszystkich, po to, żebyśmy kiedyś się spotkali w niebie i mogli sobie pod palmami e, świętować. Kochani, e, mam dla Was małe zadanie, można powiedzieć, że trochę okrutne, e, bo bardzo proszę każdego z Was, żeby w dowolnym momencie, kiedy mu to będzie na rękę, zaśpiewał jakąś piosenkę religijną. Dlaczego takie zadanie? Z wredoty, bo sam nie lubię śpiewać. Nie lubię, nie umiem, wstydzę się, ale mówi się, że kto śpiewa, ten się modli dwa razy, czyli podwójnie, a kto fałszuje, to w ogóle potrójnie. I myślę, że to jest ważne, żeby, żeby się siebie nie wstydzić i żeby Pana Boga Uwielbiać nawet wtedy, kiedy się tego trochę boimy czy wstydzimy. Więc nie każę nikomu z was, nie wiem, zbierać ludzi i, i przy wszystkich domownikach śpiewać. No chyba że ktoś lubi i, i czuje, że umie, ale żeby nawet gdzieś tam sobie cicho, ze słuchawkami na uszach, czy gdzieś pod nosem, czy w łazience, e, jakąś, jakąś ładną piosenkę e, zaśpiewać i pokazać Panu Bogu, że, że przed Nim nie mamy się czego wstydzić. Wszystkiego dobrego.